Maryjo, otwieram serce, Twoja obecność koi zmęczenie dnia. Twoje spojrzenie niesie światło, Twoje dłonie prowadzą mnie ku Jezusowi. Jesteś z nami w codzienności, słuchasz naszych próśb i westchnień. Twoje oczy pełne są miłosierdzia. Prowadzisz nas do Jezusa. Prowadzisz nas do Jezusa. Prowadzisz nas do Jezusa. Prowadzisz nas do Jezusa. Kochani, dzisiejszego wieczoru gromadzimy się przy sercu Maryi, Matki, która zna nasze troski i radości. W jej obecności pragniemy oddać Bogu wszystko, co przyniósł ten dzień. Nasze słabości, nasze dziękczynienia, nasze prośby i nasze nadzieje. Maryjo, Matko Pokoju, prowadź, prowadź nas do Jezusa. Maryjo, źródło światła, ucz nas zawierzenia. Prowadź nas, prowadź nas, prowadź nas do Jezusa. Modlitwa do Maryi wieczorem daje sercu odpoczynek i pokój. To chwila, w której człowiek przestaje dźwigać ciężar dnia samemu. W modlitwie uczymy się powierzać wszystko Matce, która troszczy się o nas i nieustannie prowadzi nas ku Chrystusowi. Kochani, módlmy się. Wieczór kładzie się spokojem. Niebo milknie w blasku gwiazd. Maryja wchodzi w ciszę serca i przynosi nadzieję nowego poranka. Maryjo, Matko mojego serca, przychodzę do Ciebie o zmierzchu dnia. Zanoszę Ci moje słabości, moje niepokoje i moje pragnienia. Ucz mnie ufać Bogu jak Ty.
Uczyń moje serce czystym i otwartym. Prowadź mnie w ciszy nocy ku światłu nowego dnia. Bądź moją matką, moim schronieniem i drogą do Jezusa. Amen. Kto oddaje się w ramiona Maryi, nigdy nie pozostaje sam. Niech Maryja otuli Cię swoim płaszczem pokoju. Niech Jezus rozświetli Twoje serce miłością. Niech Duch Święty prowadzi Twoje kroki ku ufności i nadziei. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzisiejsze spotkanie kończymy w ciszy serca, powierzając wszystko Maryi. Niech jej opieka towarzyszy nam w nocnym odpoczynku i obudzi w nas ufność na nowy dzień. Maryjo, jestem Twój, z Tobą idę do Jezusa. Moje serce znajduje schronienie w Twojej czułej obecności. Jestem dzieckiem Maryi, otoczonym miłością i pokojem. Jeśli ta modlitwa przyniosła Ci pokój i nadzieję, zostaw łapkę w górę oraz zasubskrybuj kanał, aby być z nami w kolejnych modlitewnych spotkaniach. Twoje wsparcie pomaga tworzyć przestrzeń modlitwy i duchowego wzrostu. Z Maryją każdy wieczór prowadzi do Jezusa. Maryjo, zostaję w Twoim pokoju, zawierzam Ci noc i jutro. Jestem bezpieczny w Twoich dłoniach. Ty prowadzisz mnie ku światłu. Maryjo, ucz nas Twojej pokory, Twojego zawierzenia i milczenia. Niech nasze życie będzie odpowiedzią na miłość, która nas otacza. Do usłyszenia, moi drodzy. Śpijcie spokojnie, śnijcie piękne sny i z nadzieją obudźcie się jutro do nowego dnia. Z Panem Bogiem.